Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Sie dzieje na stole. Moi drodzy, dla tych, co nie wiedzą, seria Sie dzieje na stole, no to jest cykl odcinków na, moje, na moim kanale, który publikuję w któryś piątek. Założenie początkowe było, że jest to ostatni piątek miesiąca i tak też się tutaj dzieje dzisiaj. <laughs> Mamy ostatni piątek października, ale nie zawsze. Czasami wrzucam taki film na początku miesiąca, czasami w połowie i podczas tych odcinków przeprowadzam tutaj jakieś działania na moich roślinach, na stole, takie porządki, przesadzanie, aktualizacja. Także miło mi, że jesteście dzisiaj ze mną. Jeżeli lubicie tą serię, to od razu zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. No i teraz przechodzimy do tematu tego odcinka. Tematem tego odcinka jest, jak widzicie, kilka roślin. Kilka roślin, takie moje małe projekty odkładane już przez jakiś czas. Mam tutaj aloesy, które dostałam jakiś czas temu od Agaty z naszej wymianki. Przepiękne, przepiękne aloesiki, które wylądują dzisiaj w jednej donicy. Taki był zamiar od początku, gdy tylko je dostałam. Tak sobie wymyśliłam. Zobaczcie, jakie piękności. Był jeszcze jeden taki malusieńki, maciupki, ale niestety nie przetrwał. Zaczął mi tak czernieć od środka. I też chyba w lipcu albo jeszcze w czerwcu pokazywałam Wam taki unboxing z zielonego parapetu, w którym właśnie przyszła jedna roślina dla Agaty i takie moje mini peperomie w, w rozmiarze maluch, które od tamtej pory po prostu sobie rosną, tak jak widzicie, cały czas w tych doniczkach produkcyjnych. Ja sobie zamówiłam je z zielonego parapetu. Jestem pod wrażeniem teraz tego, jak wygląda ta peperomia abrikos, która bardzo mi się podoba. Ma takie fajne, ma mocno czerwone spody, dzięki czemu ta zewnętrzna wariegacja na listkach podświetla się na różowo. Także rozrosła się tutaj bardzo ładnie. Gorzej z tą peperomią Caperata Quito. Quito. Troszkę jej liści ubyło, no ale wychodzą jakieś młode. To wynika pewno z przesuszenia, bo ja nie zawsze pamiętam o tych peperomiach. Jak widzicie, one są tutaj w tych małych doniczuszkach. Dlatego gdy już decydujemy się na takie maluchy, to powinniśmy... Uuu, Bulbella trochę ucierpiała, bo ostatnio polałam ją wodą z góry. I widzicie, taka mała porada, żeby nie lać po, po liściach peperomii, bo one zaraz gniją. No ale mam nadzieję, że ona odbije po przesadzeniu, będę na to uważać. No jeżeli się decydujemy na takie <laughs> małe peperomie, to trzeba je mieć na widoku, trzeba na nie uważać. Napoli Night, słuchajcie, drobne, srebrzyste listeczki, łap się ostrość.
Napoli Night z drobnymi, małymi listeczkami. Mm, przepiękna. No, trzyma się jeszcze ładnie, choć są jakieś tam ubytki od spodu, ale no nie straciła <laughs> tak dużo liści jak Burbella. Dzięki temu, że posadzę je do jednej donicy, to mam nadzieję też, że uniknę takich sytuacji z przesuszeniem, tak jak to miało miejsce do tej pory. Tutaj mamy Royal Princess. Zobaczcie, to z tej, teraz z kolei są zielone listeczki, e, też drobniutkie. Nie wiem, czy ona mi tutaj nie zgniła, słuchajcie, czy ona nie jest przelana. E, także zobaczymy, co tu z tej mojej kompozycji wyjdzie. Spada jej dużo tych listków. Widzicie, czekałam troszkę za długo. Czekałam troszkę za długo z tym przesadzeniem. Tutaj oczywiście sobie wybiorę te listki, które zostały. Podczas mojej ostatniej roślinnej wyprawy do centrum ogrodniczego zamówiłam sobie właśnie taką osłonkę większą, która nie ma odpływu i w której wyląduje warstwa z keramzytu i na to pójdzie podłoże i peperomie. Ta misa, powiedzmy, będzie stała na tej podstawce, na takiej półeczce mocowanej do parapetu, którą zamawiałam właśnie z zielonego parapetu. Mam tą podstawkę w salonie, ona jest na takiej metalowej nóżce, może kojarzycie, może nie. Na pewno teraz pokazuję Wam przebitkę. Także peperomie sobie wylądują w tej zielonej misie. Natomiast w tym samym centrum też chciałam coś kupić dla tych aloesów, no i padło na taką fajną doniczkę, no osłonkę, bo ona nie ma odpływu, na nóżkach, złoto-szarą i w niej sobie wylądują aloesy. Podobnie jak w pierwszym przypadku wyląduje tutaj trochę keramzytu na spód i, i po prostu te aloesy przeniosę tutaj z tych pojedynczych doniczuszek. Także myślę, że możemy od razu zacząć. Tutaj będę korzystała dzisiaj z tej nabieraczki z AliExpress, którą Wam pokazywałam w unboxingu. Oczywiście, oczywiście coś tam musiało się wysypać, coś musiało polecieć. Najpierw wiecie co, zajmiemy się tymi aloesami, skoro ta złota doniczka poszła na pierwszy ogień. Ogólnie mam tutaj takie dosyć filodendronowe podłoże, które mi zostało z ostatniego przesadzania. No ja nie chcę, żeby to się zmarnowało, chcę sobie to też wykorzystać, dlatego czemu nie? Będzie dzisiaj część tego podłoża wykorzystana. A dlaczego część? No bo słuchajcie, te aloesy zostały przez Agatę posadzone w bardzo, bardzo fajnym podłożu, takim pulchniutkim, sukulentowym, ale nie aż tak bardzo sukulentowym. Zobaczcie, jak on tutaj pięknie rośnie, jakie ma super korzenie ten aloes. Mam nadzieję, że to widać ładnie. Teraz trzeba sobie jakąś fajną kompozycję tutaj po prostu ułożyć, żeby to fajnie wyglądało. Może być tak, o, ten też ma bardzo ładny system korzeniowy.
Może być tak, że ja wcale nie będę musiała e, tutaj dodatkowego, dodatkowego podłoża wcale dosypywać, bo jest tutaj dużo i wystarczająco tego podłoża od Agaty. Myślę, że one naprawdę będą super fajnie razem wyglądały. Będą miały miejsce, żeby się tutaj fajnie rozrastać. Tutaj jedynie z góry je chyba przysypię, wiecie co, żeby je ustabilizować po prostu. Fajnie. To jest, wiecie co, chwila, a efekt już mi się bardzo podoba. Naprawdę mi się podoba. Te aloesy razem tutaj zyskują zupełnie inny wymiar, jeżeli chodzi właśnie o tą kompozycję. O to, jak to wszystko się tutaj prezentuje. I jednak dosyć dużo tej dodatkowej ziemi tutaj wchodzi. Widzicie, muszę pamiętać o nabieraczce, bo za każdym razem jak przesadzam, to się pytacie mnie, gdzie masz tą nabieraczkę? Czemu z niej nie korzystasz, jak sobie ją kupiłaś? No właśnie, prawda jest taka, że zazwyczaj najszybciej wszystko się robi rękoma własnymi. No słuchajcie, aloesy siedzą tutaj dosyć stabilnie. Dosyć fajnie. No, tutaj będzie ta misa do przetarcia z ziemi. Ale zobaczcie, no ale zobaczcie, czy to nie wygląda od razu lepiej niż kilka takich małych doniczek. Myślę, że tutaj gospodarka wodna w przypadku tej donicy będzie lepsza. Jest więcej ziemi, więc rośliny nie będą mi przesychać. Wygląda to mega fajnie. Coś nowego, słuchajcie, pojawi się na parapecie. No i jestem zadowolona, nawet bardzo. Teraz lecimy tutaj z tą drugą misą. Najlepiej z tych wszystkich peperomii ma się ta peperomia abrikos. Naprawdę wystrzeliła, bardzo witalnie się tu trzyma, jest taka, wiecie, taka silna.
Tutaj mamy tą misę wyższą. Mogłam dać nie centymetrową warstwę, a dwucentymetrową tego keramzytu. Troszkę tego podłoża tutaj wysypię na spód. Nie będę oczyszczała tych peperomi za bardzo z podłoża, w którym one są teraz, bo, mm, bo tam są bardzo delikatne te korzonki. Nic się tam im nie stanie e, za specjalnie. Nie wiem, czy nie zacznę właśnie od tej Royal Princess, która wygląda najmarniej. Sami zobaczcie, jak ona tutaj się, o, gibie w tej doniczuszce. No, przelałam ją ostatnio. Ładnie się trzymała do czasu, ale jak widzicie, odpadają jej dolne liście. Bardzo ładnie mi do tej pory rosła, no ale niestety to, co zostało z korzeni, no to jest to. Słuchajcie, ja to wsadzę, bo jest szansa, że to się ukorzeni. Ona mi nawet kwitła kilka razy, bo przecież prawie całe wakacje mm, rosła u mnie tutaj na zachodnim parapecie. No niestety, słuchajcie, w doniczuszce były trzy takie właśnie e, malutkie sadzoneczki. Mam nadzieję, że to się ukorzeni. Zobaczymy. Nie będę przecież wyrzucać, jeżeli jest szansa. Muszę sobie tutaj więcej dosypać tego podłoża. Wsadzę sobie to gdzieś na koniec, jak mi zostanie miejsce. A teraz chyba sobie weźmiemy tą największą, która jest bardzo, bardzo krucha. Ułożę je sobie tak, jak one mają rosnąć. Myślę, że tutaj ją sobie umiejscowię. Podobna w pokroju jest ta peperomia Quito, która ma przepiękne jesienne kolory. No nie wierzę, po prostu przychodzę do Was z totalnie, nie, w totalnie niefortunnym momencie. Po prostu wszystko robię za późno, bo powinnam to przesadzić od razu po, gdzieś po tym unboxingu, może maksymalnie miesiąc po, a te peperomie sobie stały, niby wiecie, zadowolone. Aż w końcu przyszedł moment, czyli podlewanie tydzień temu, kiedy mi się za bardzo chlusnęło. No, wszystko tu pływa. Peperomie bardzo tego nie lubią. Na moim błędzie od razu Wam kolejną taką mini poradę zapodam, żeby właśnie przesadzać je do bardzo przepuszczalnego podłoża i nie przelewać, delikatnie je podlewać. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu sobie jeszcze podsypię troszkę. Generalnie peperomie mają bardzo malutkie systemy korzeniowe. Ja sobie dam na środek.
Tej burbelli mi bardzo szkoda. Ja już, ja już widzę tutaj, że ona z tego pieńka sobie e, fajnie puszcza e, malutkie listki, więc tu będzie dobrze. Była cała piękna kępka, a zostało mi z niej tyle, parę listków. Niestety. Posadzę ją sobie tutaj z boczku, żeby też ją w miarę dobrze widzieć. A może tutaj z przodu lepiej? To podłoże jest fajne, bo ma też w sobie węgiel aktywny, takie czarne granulki. Ogólnie to mi się właśnie podobają e, takie pojedyncze projekty, takie misy właśnie z jakimiś sukulentami w podobnym kolorze, albo jeszcze lepiej w różnych kolorach nawet, albo gdzie jest kilka różnych mniejszych rozmiarów roślinek tego samego gatunku. Uważam, że może to wyglądać zawsze ciekawie, zwłaszcza jak właśnie są te roślinki malutkie. Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Na pewno tych peperomi nie będę podlewała teraz, bo teraz będzie właśnie czas na ich podlanie. Ale się na pewno na to nie zdecyduję, bo one są bardzo mocno podlane, słuchajcie. Dobra, no i mam jeszcze tutaj te maluszki, które sobie wetknę w ziemię i pozostawię samym sobie w nadziei na to, w nadziei, że one się, w nadziei, że one się po prostu tutaj ukorzenią. No słuchajcie, palce czarne od ziemi do czyszczenia, ale peperomie w końcu posadzone. Wygląda to mega różnorodnie, ciekawie, troszkę, troszkę jak misa z takimi różnymi owocami. Rośliny teraz muszą się fajnie e, zakorzenić, ustawić do światła, podjąć wzrost. Mam nadzieję, że to się stanie szybko e, i postawię je właśnie w ten sposób, tak tutaj będzie padało słońce na nie. I zobaczymy, jak to wszystko będzie rosło. Ostatnio w centrum ogrodniczym właśnie się zastanawiałam, czy czegoś tutaj nie dokupić, nie dosadzić jakiegoś maluszka. Są jeszcze piękne peperomie właśnie w wersji maluch, różnorodne i myślę, że jeszcze za dwie sztuki tutaj by się zmieściły, ponieważ misa jest duża, miejsca jest dużo, także jeszcze nad tym pomyślę, może jeszcze wrócimy do tematu, ale póki co cieszę się, że już nie będą te doniczuszki <laughs> luzem w tej misie sobie stały, tylko że tylko mają już taką jednolitą formę, także fajnie, że to już jest razem posadzone. Trochę ziemi na stole zawsze zostanie.
No powiem Wam, że najbardziej, znaczy nie najbardziej, mam, mam dwie opcje do wyboru. Bardziej podoba mi się ta misa z aloesami, ponieważ ma ciekawy kształt, jest na nóżkach, ma fajne kolory. No i też tutaj ta kompozycja jakby jest dla mnie bardziej e, spójna, tworzy to fajną całość e, właśnie z tym kształtem. Te kolory mi się bardzo, bardzo podobają. Jeszcze raz zobaczcie e, na moje aloesy od Agaty. Natomiast te peperomie tutaj muszą jeszcze e, trochę podrosnąć, zarosnąć mi tutaj tą powierzchnię, ale niemniej wygląda to całkiem fajnie też. No i zaoszczędza miejsce. Możemy sobie posadzić kilka odmian roślin w jednym, w jednej donicy i, i cieszyć się kilkoma przyrostami naraz u kilku, w kilku różnych roślinach. Także polecam Wam serdecznie takie kombinacje. Dawajcie znać, czy też uskuteczniacie takie coś w swoich kolekcjach, czy lubicie takie mieszanie roślinek w jednej donicy. Powiedzcie koniecznie, co myślicie o maluszkach peperomii i czy odważyliście się mieć jakieś w domu, ponieważ wiecie, to są <laughs> dosyć trudne rośliny, bardzo wrażliwe na przelanie, ale też na przesuszenie. Trzeba po prostu znaleźć ten złoty środek i, i no troszkę na nie uważać. Potrzebują też sporo światła, żeby ładnie rosnąć. Podkreślam ładnie, bo mogą rosnąć byle jak w ciemniejszym miejscu, ale na tym nam przecież nie zależy, żeby rośliny rosły byle jak. No i dawajcie znać, czy są wśród Was też miłośnicy aloesów. Jestem bardzo ciekawa, czekam na Wasze komentarze. Dziękuję, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dnia, dobrej herbatki, kawki. Ja właśnie kończę swoją. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Pa, pa!